Cześć, witam serdecznie, dzisiaj mówimy kolejne wyzwanie Deadpoola. Jest ono dosyć proste, ale dużo osób właśnie pisało mi, żeby ogarnąć to wyzwanko, dlatego że nie jest do końca jasne, bo jest to zadanie uszkodzić budowlę przeciwnika i ja wam wytłumaczę zaraz, o co chodzi. Pamiętajcie na wstępie, żeby zostawić suba, łapkę w górę, jeśli wam pomogłem, a jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach. Dobra, co musimy zrobić? Zadanie wydaje się proste, bo musimy uszkodzić budowlę, ale tutaj jest taki haczyk, że nie musimy zrobić tego raz, a musimy troszeczkę więcej zrobić. Dlatego, że jak sobie wejdziemy w wyzwania, tego na komputerze nie znajdziecie, tylko znajdziecie właśnie w trakcie gry w wyzwaniach Deadpoola. Uszkodź budowlę przeciwnika, etap 2 z 2. No i jak widzicie, mamy tutaj 10 tysięcy. No i o co chodzi? Ja mam w tym momencie 290, bo jest to damage, jaki musimy zadać właśnie tym całym budowlom. Dlatego, że po prostu jak na przykład budowla ma 150 HP z drewna, czy tam 200, zależnie co wybudujemy, no to właśnie chodzi o ten damage, że musimy, o sobie, ja tutaj wam pokażę na przykład na schodach, jaki to ma damage i na przykład o na ścianach, proszę. I musimy po prostu dodać 10 tysięcy damage'a budowlom, czyli na przykład jeśli schody mają 140, no to widzicie, musimy dosyć dużo tych schodów poniszczyć, dlatego to zadanie właśnie polecam albo robić na naparzance, albo po prostu grając. Najłatwiej oczywiście robi się to na jakichś twardych ścianach, typu jak ktoś ma boksa z metalu, to możemy właśnie na jednej ścianie nawet 500 damage'a zrobić. No i właśnie chodzi o to, że nie musimy, że nie możemy tak jakby tego zrobić, że uszkodzimy jedną budowlę i myślimy, że już nam zaliczy, tak właśnie niestety to nie działa, tylko musimy zniszczyć na przykład właśnie większą ilość, w tym wypadku na przykład chyba byśmy musieli z 20 takich ścian metalowych na full zniszczyć, także tak to wygląda. No ten odcinek właśnie nagrywam dzięki wam tak naprawdę, bo widziałem komentarze, że nie wiecie, jak zrobić to zadanie, nie wiecie, czemu wam nie zalicza, także już myślę, że wytłumaczyłem. Po prostu musicie zrobić większą ilość damage'a, więcej budowli poniszczyć, a nie właśnie cut w jednym meczu czy coś, no chyba że po prostu wam się uda w jednym meczu też git, ale musicie po prostu więcej tych budowli poniszczyć, czyli na przykład budowli z drewna to musimy właśnie dosyć dużo poniszczyć, taki protip ode mnie, że warto na przykład wziąć sobie jakieś C4, RPG czy coś i jak ktoś się po prostu buduje, no to śmiało możecie sobie wziąć i walić właśnie RPG-iem, czy C4, czy jakimiś granatami w takie budowle i dużo szybciej wam pójdzie. Także mam nadzieję, że wytłumaczyłem. No i mam nadzieję, że teraz dacie radę bez problemu zrobić tego questa, także ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli macie jakieś wątpliwości czy coś, to śmiało piszcie. No i możecie napisać, czy dobrze wytłumaczyłem tego questa, czy teraz właśnie wszystko jest ogarnięte. Także dziękuję za uwagę, ja już się żegnam, nie przedłużam, trzymajcie się następnego. Yo!